A co one jeszcze śpią? Gdzie to tyle spać? Szkoda dnia to. Alincia, śpisz?
No już nie.
Pijem jaką kawę?
Toć dopiero szósta.
Ja już od piątej nie śpię, się kręcę. Która to? Już po szóstej? Nikt jeszcze nie wstał? Się pospali ładnie. Mnie to szkoda by było dnia tak długo spać. Pobudka wstać, koniom wody dać. Wstawać, śpiochy, wstawać, słonko już świeci.
Tato, daj pospać.
Pospać, szkoda dnia, zobaczcie, jaki piękny dzień za oknem.
Jest dopiero szósta trzydzieści.
Co, że szósta trzydzieści? Ja już od piątej na nogach.
No i po co tak wcześnie wstawałeś? Co takiego zrobiłeś?
A kręcę się z matką, żeśmy przed chwilą kawę wypili, o. Przeszedłem się do garażu, tam o, do, koło fury chwilę po ogrodzie. Się żyje! No serwus Zbyszku, co ty taki nieprzytomny? Spałeś? Która to? Ty, to już za piętnaście siódma. Oj chłopie, ja straciłem czas, ja od piątej już nie śpię. Ja kręcę się tu i tam, no. No tak to.